Dobrze, mamy kronikę teraz u Piotra. I Kasia, jeszcze raz, tylko strzemionka wyrzucasz. Nie opierasz się o niego.
To będzie niereprezentatywne.
Oj, cicho, cicho. Pamiętaj, noga ugięta. Śmiało, Piotr, będziesz miał 5 minut tempa. I Kasia, nóżki w strzemionkach, proszę. Beatka, ty popraw tempo. Odchyl się jeszcze, Beatka, bardziej. I Kasia, na luźnej wodzy proszę, galopujemy. Jeszcze raz przejście. <laughs> To jest głosem, Beatka.
Przepraszam, to nie ja. Poczekaj, mi się wykaże. No tak.
I już od razu łydka, tak. I wciśnij porządnie.
Ja chcę Kasi nie przeszkadzać.
Spokojnie, Kacha sobie da radę. I już od razu kus. Nie czekasz na jego odpowiedź, Piotr. Za długo to trwa.
Cały czas ja, ojej.
Nóżkę ugnij i nóżka ma być za popręgiem.